Słuchajcie, chińska motoryzacja i dzisiaj mamy na tapecie Beijinga piątkę. Ostatnio pokazywałem Wam siódemkę i teraz zobaczymy, jak tu jest zbudowane zawieszenie w piąteczce. Zobaczcie sobie, tutaj widzicie różnicę na pewno, jeżeli chodzi o siódemkę, a piątkę, bo tak, sprężynę macie tutaj, bardzo podobne zawieszenie jest do, do Passata generalnie. Tu widzę takiego Passata nowszego generalnie, jeżeli chodzi o zawieszenie. Yy, mocowanie amortyzatora, zobaczcie, też Wam coś przypomina na pewno. Bardzo, bardzo duże wzięte jest tu z Volkswagena, z tego, z tego co widzę, tak samo zacisk bardzo podobno, podobny do, do Volkswagena. No i co? Yy, podniesiemy go za chwilę wyżej i Wam pokażę, jak wygląda to od spodu. Ale przejdźmy teraz do przodu jeszcze. Chodźcie za mną. I teraz tak, przód, tak samo, proste zawieszenie MacPherson, czyli sprężyna, amortyzator, łącznik stabilizatora, zwrotnica. Yy, no i co? No i nie ma udziwnień. Końcówka drążka, sworzeń wahacza wymienny widzę, przykręcany, także pojedziemy do góry i teraz Wam pokażę od spodu ten samochód. Naprawdę powiem Wam, bez udziwnień. Prostota. Zobaczcie teraz na przednie zawieszenie, zobaczcie na ten wózek. Co Wam przypomina ten wózek? Piszcie w komentarzach, bo mi to przypomina, no, grupę Volkswagena generalnie. I co Wam może jeszcze przypomnieć? Zobaczcie tutaj, przykręcany sworzeń. No wszystko bardzo podobnie, proste rozwiązania, bez udziwnień. Zobaczymy, jaka jest sprężarka klimatyzacji. No oczywiście zwykłe sprzęgło elektromagnetyczne, bez udziwnień. Skrzynia siedmiobiegowa D S G, tak samo wiadomo, gdzie takie skrzynie są, bardzo podobne. Także myślę, że, że generalnie samochód jest bardzo prosto zrobiony. Tutaj jeżeli chodzi o zabezpieczenie antykorozyjne, nic na razie nie widać, no bo przecież to jest auto, które ma przejechane sześć tysięcy kilometrów. No i co tu może być więcej w takim aucie, które, które jest po prostu nowe, no co, co tu można ten... Yy, tutaj element aluminiowy, przechodzący wahacz, yy, tu jest, tu jest już stalowy wahacz, no i mocowanie bardzo proste. Generalnie jeżeli przyjdzie Wam rozbierać kiedyś ten samochód, to myślę, że nie będzie żadnych problemów, jeżeli chodzi o rozbieranie tego zawieszenia. Sprężyny, tak jak Wam mówiłem, cały wózek też bardzo podobny do grupy Volkswagena, także myślę, że ten samochód będzie prosty w naprawie. Wózek jest przymocowany tutaj, tutaj, no i demontujecie go i po prostu zjeżdżacie całym zespołem i tyle, i po robocie. <laughs> Demontaż tłumika generalnie jest podzielony na no, dwie części, trzy nawet. Tu demontujecie, zjeżdżacie, tu jedno zawieszenie, drugie zawieszenie i trzecie zawieszenie. I koniec, i tyle. I można monto-, demontować. No i później, jak będziecie kiedyś, yy, demontować ca-, cały tylny wózek, jest super, super dostęp. Jest okej. Podoba mi się to.